Nadwaga i otyłość to globalny problem systemu zdrowia publicznego. Czy mamy szansę wygrać z epidemią XXI wieku?
Rzeczywiście jest to problem, który od wielu lat narasta, niestety narasta. W tej chwili mamy problem z otyłością i z nadwagą nie tylko u osób starszych, ale przede wszystkim rozwija się to u dzieci i to jest wielkim wyzwaniem. Z tego względu, że otyłość i nadwaga są absolutnie jednym z ważniejszych czynników ryzyka, które powodują rozwój chorób metabolicznych, cukrzycy, także schorzeń układu krążenia, nowotworów, chorób zwyrodnieniowych, a więc jest to absolutnie fundament, od którego powinniśmy zacząć. Na pytanie, czy sobie damy z tym radę, odpowiem tak, że jak dotychczas dość marnie nam to wszystkim wychodzi. Z tego względu, że przede wszystkim i według mojego odczucia jest za mała świadomość tego problemu. I aby działania były skuteczne, muszą być bardzo spójne i wielokierunkowe. I mam nadzieję, że w najbliższym czasie otrzymamy taki gotowy narodowy program, który będzie jako jednym z czynników ryzyka właśnie promował otyłość i nadwagę. I tylko wtedy poprzez takie wspólne działania, bardzo mocno ukierunkowane na walkę z otyłością, zarówno ze strony nauczycieli, szkoły, domu, a także ulicy, bo na ulicy przecież dostępność do sprzedaży tych produktów jest olbrzymia, da szansę i pozwoli nam na walkę z otyłością.
Jakie zmiany w systemie powinny nastąpić, aby poprawić tę sytuację?
Mówimy tutaj o zmianie w prawie przede wszystkim. Oczywiście jest wiele pomysłów na ten temat, między innymi ostatnio dyskutowany podatek, tak zwany podatek cukrowy, ale ja uważam, że zmiany w prawie i regulacje prawne to tylko jeden z elementów. My przede wszystkim musimy bardzo mocno zadbać o edukację zdrowotną i to już od najmłodszych lat. Musimy wyedukować społeczeństwo, aby to, co robili, robili świadomie, bo tylko wtedy to nam przyniesie efekt. Dlatego też te działania muszą być kierowane, tak jak powiedziałam, kompleksowo przez Ministerstwo Edukacji, przez Ministerstwo Sportu. Musi być włączona do tego grupa producentów żywności, którzy pewne regulacje odnośnie norm kalorycznych będą regulowane. Tak więc tych wyzwań jest bardzo wiele i one muszą być bardzo spójne.